Proszę Państwa, chciałam zareklamować wspaniałą książeczkę Symfonia zwierząt z muzyką Dana Browna, z przepięknymi ilustracjami. Kompozytor zawarł w tej muzyce takie charakterystyczne cechy danych zwierząt, czy to właśnie świat podwodny, czy hipcie. To wszystko podczas moich zajęć umuzykalniania lub muzykoterapii, to zależy, co kto potrzebuje. Już od września zapraszam na zajęcia, gdzie kształtuję również wyobraźnię dziecka, ale też skupienie, jeśli chodzi o spektrum autyzmu. Pomóżmy dzieciom poprzez takie proste rzeczy jak muzyka odkrywać ich wewnętrzny świat, kształtować ten świat, wzbogacać. Niekoniecznie od razu dziecko musi być muzykiem, ale przez to, że rozwijamy jego część mózgu, właśnie wyobraźnię, również oddziaływuje to na inne aspekty takie ogólnorozwojowe. Także zapraszam do kontaktu. Słuchajmy muzyki już od najwcześniejszych, od pierwszych dni nawet <laughs> życia. Chodźmy na koncerty, dajmy dzieciom poznać nie tylko to, co leci w radio czy telewizji, internecie, ale bądźmy z dziećmi w słuchaniu muzyki, to bardzo ważne. Poznawajmy razem z nimi ten świat muzyczny. Dajmy poznać i doświadczyć różnych instrumentów. Także polecam tą książkę, wspaniała muzyka, no jak Państwo widzieliście, również ilustracje.